Parafia Ducha Świętego w Żabnie rok temu, półtora roku temu przystąpiła do bardzo ważnego programu w ramach partnerstwa z gminą Żabno, mianowicie do rewitalizacji naszej świątyni. Zakres prac jest bardzo szeroki. Prace zewnętrzne i wewnętrzne. Rozpoczęliśmy od wnętrza, mianowicie wymiana posadzki. Przy okazji zainstalowaliśmy ogrzewanie podłogowe, następnie izolacja pozioma murów kościoła, a zewnętrzne prace to przede wszystkim remont elewacji, która była dosyć już zniszczona. Ponadto remont otoczenia murów kościoła, malowanie elewacji, prace, które polegały na uzupełnieniu zniszczeń, które były nieuniknione w czasie remontów. Następnie przeszliśmy do wnętrza kościoła, gdzie wykonaliśmy malowanie ścian, ponieważ w czasie prac przy posadzce czy prac związanych z izolacją poziomą mury wewnętrzne zostały również uszkodzone. Siłą rzeczy trzeba było scalić kolorystykę całego kościoła. Zrobiliśmy nową elewację wnętrza kościoła. Ponadto wokół kościoła wykonano jeszcze trochę prac nieprzewidzianych wcześniej w programie, mianowicie odnowienie fasady, gdzie są bardzo ładne rzeźby czterech świętych. Odnowiliśmy również sanitariaty przykościelne, a także i salkę na placu kościelnym. Przy okazji również została wykonana nowa elewacja, nowe wnętrze Ogrójca. Pracę wykonywał nasz artysta miejscowy, pan Jan Wójcik. Także została odnowiona część ogrodzenia od strony rynku. Pozostała druga część do odnowienia w przyszłości. Prace te zostały wykonane przez firmę Eltar dzięki dotacji od marszałka województwa małopolskiego, a także zasadnicze środki pochodzą z ofiar wszystkich parafian, którzy bardzo chętnie, spontanicznie włączyli się do tych prac, składając co miesiąc ofiary. Wiele osób wpłacało te ofiary również poza składkami. Dzięki temu mogliśmy dojść do końca tych prac. Oczywiście w przyszłym roku postaramy się także Wyremontować, odnowić otoczenie kościoła, wymienić trawniki, posiać trawę i zrobić jeszcze drobne uzupełnienia, które już po zakończeniu tych prac są widoczne. Także chcemy również zabudować czy też odnowić prezbiterium poprzez nowe, nową boazerię, nowe siedzenia dla celebransa i dla służby liturgicznej.